No, ładne zakończenie wakacji, można powiedzieć. Po meczu ostatnim pucharowym, gdzie po prostu no, zdecydowanie nie wyszedł, chcieliśmy szybko zmazać plamę, bo każdy mecz jest dla nas ważny, walczymy o zwycięstwo. W każdym meczu mamy swoje cele. No, w dzisiejszej gry przede wszystkim postawy chłopaków na boisku w tym ciężkim, w tej ciężkiej pogodzie jestem zadowolony, bo podjęli walkę na sto dwadzieścia procent, no i przy lepszej skuteczności mogliśmy tutaj wygrać wyżej. Jak najbardziej cały czas powtarzam chłopakom, nieważne z kim gramy, tylko patrzymy na siebie, bo cenimy swój zespół, cenimy swoje umiejętności, cenimy to, co robimy na treningach i z biegiem czasu zaczyna to procentować. I w takich meczach właśnie z przeciwnikiem, który ma tam kilku zawodników z rezerw drugoligowych, no można się to skonfrontować i widać, że nie aż taki diabeł straszny, jak go malują, nie tacy zawodnicy, nie ma aż takiej przepaści, bym powiedział, między tymi zawodnikami. Indywidualnych może różnic nie widać pod względem taktyki, no to wiadomo, inne zachowanie, no ale to jako zespół dzisiaj my, no powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony. No, mamy zespół w budowie, to cały czas powtarzam, w kuluarach gdzieś ktoś tam mówi o awansach, dla mnie jest kolejny mecz o trzy punkty, jeśli te punkty dadzą nam awans, to bardzo chętnie to przyjmiemy z radością.
No na pewno dla nas to jest, to jest zły wynik, bo przegraliśmy ten mecz. Tym bardziej, że uważam, że na dzisiejszy mecz kadrowo staliśmy dosyć dobrze, mimo że może ilościowo nie było za dużo zawodników, ale uważam, że tą jedenastką, którą, którą żeśmy wyszli, powinniśmy ten mecz wygrać. <clears throat> I to nawet, nawet liczyłem na takie zdecydowane zwycięstwo. Natomiast zdecydowanie to można było powiedzieć, że była nasza przewaga w utrzymywaniu się przy piłce, może w kreowaniu sytuacji, no ale niestety nie wykorzystywaliśmy sytuacji, które mieliśmy naprawdę bardzo dobre, idealne. Nie strzelaliśmy bramek, straciliśmy dwie bramki. No, no i ogólnie słabo to wyglądało. No, powinniśmy zdecydowanie lepiej, lepiej zagrać jako zespół, no ale, ale było tak, jak było widać to na, na boisku. Tak, było, było dokładnie pięciu zawodników z drugiego zespołu. Takich można powiedzieć, że niektórzy gdzieś niedawno byli nawet podstawowymi zawodnikami, wiadomo. No uważam dobre ustawienie, no, dwóch napastników, Baudi, Paweł Mróz, Agudo za nimi, plus jeszcze, jeszcze paru zawodników, którzy tak samo gdzieś tam się ocierają o pierwszy zespół, Furman, Sumara, no wiadomo, że, że jeszcze był Bierzi na, na środku obrony. Także uważam, że tutaj nie ma tłumaczenia, że, że po prostu byliśmy słabi kadrowo, bo uważam, że zawodnicy młodzi, którzy byli, to na pewno nie możemy oczekiwać ciężaru gry od młodych zawodników, żeby oni brali ciężar gry na siebie, tylko zawodników starszych. Dlatego, dlatego tutaj no, jest nasza wspólna porażka, bo, bo gdzieś uciekają nam te punkty i na pewno będą gdzieś jakieś problemy w tej okręgówce, żeby nawet walczyć o to utrzymanie.